Mamy kilka rozwiązań, jeśli chodzi o docieplenie wiązara dachowego, chociaż bardzo często niektórzy się decydują z izolacją między i później do góry nad tym pasem. Ta izolacja zawsze będzie przerwana. Czy to będzie piana pur, czy to będzie celuloza, no już nie mówmy o wełnie, bo w ogóle się nie da tego skutecznie zrobić. Dlatego jedyna dobra izolacja to jest zrobienie izolacji w pasie dolnym i zastosując to w jednej warstwie. W jednej warstwie dlaczego? Dlatego, że wyjdzie to najtaniej i najbardziej ekonomicznie dla inwestora. Płyta PIR zawsze ma frez, więc można zrobić to albo na zakładkę, albo na pióro wpust, co unikniemy mostków termicznych. No i łączenia zakleimy taśmą aluminiową, co pokażemy później. No więc bardzo ważne jest to, żeby planować docieplenie płytą PIR na samym początku, w stanie surowym, jak jeszcze nie ma ścianek działowych. Wtedy mamy tą przestrzeń, jak widzimy, czyli ten montaż jest bardzo prosty. No ale co ważne, wiadomo, trzeba to zaplanować wcześniej, dlatego że jeśli stosujemy 15 cm płyty PIR czy więcej, no to musimy mieć już to przemyślane i wcześniej dostosowane tę wysokość wieńca, tak abyśmy mieli żądaną wysokość w pomieszczeniu.